Siemanczko, z tej strony Maksio, a to jest pierwszy odcinek, ale nie wiem, chyba z 20 odcinek z Robloxa, a pierwszy odcinek z bohaterów w Robloxie. Słuchajcie, dzisiaj gramy, jak widzicie, kurde, widzicie, w coś fajnego, w Supermanów. Weźmy Spidermana, bo jest fajny, a w ogóle czekajcie, poczekajcie. Subskrybujcie kanał, bo lecimy już po 20 subów, tak, po 20 subów, a później po 25. Już mieliśmy 20, ale słuchajcie, jutro specjal, musicie, jak nie dobijecie do jutra, do którejś tam godziny, nie wiem, chyba do 18, 19, jak nie dobijecie 20 subów, no to nie będzie specjalu. Poniedziałek. No co za chłop totalny. No rozwalił mnie. Więc subskrybujcie kanał. Macie 3 sekundy na zasubskrybowanie kanału. A my będziemy Hulka. Nie, nie mogę wziąć Hulka. Nie mogę wziąć Hulka. Muszę sobie zrobić reset. O, jestem Hulkiem. No. Hulk, Hulk, Hulk. Ja. On rzuca samochodami, on jest fajny. Poczekajcie, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, nie dziwcie się, że czemu zrobiłem cięcie. <laughs> Bierzemy Iron Mana. O, Iron Man, ja jestem lepszym od niego Iron Manem. Szybko, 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 szybko. Tak niecelowo go trafiłem. I zabity. W ogóle macie 3 sekundy, już mówiłem, 3 sekundy na zasubskrybowanie kanału i łapki w górę dać, bo musicie dać. No, siedzisz.
Macie 3 sekundy, więc 3, 2, 1, 0. Myślę, że to zrobiłeś albo zrobiłaś, bo jak nie, no to na to ty czekasz. I mówię wam, jak będzie 25 subów, to ja będę kozackie filmy robił. A z trzema osobami nawet. Mhm. Z dwoma najpierw, a później będzie Natan, Marcel. Wy już ich znacie przecież. Było dużo odcinków z nimi. Z Natanem były 2, 3. A z Marcelem były, nie wiem, z 20 filmów. W ogóle 2 dni temu nie było odcinka. Nie było. Wiecie kiedy? Wczoraj, nie wiem jak u was, ale wczoraj nie było mega długo internetu. I korki, wiecie, prąd. Rozwalam Hulka. Dobra. Ja. Dobra, lecimy. Szybciej, szybciej. Nie, ała, no i mnie rozwalił. Spider-Man! Spider-Man. Weźmy kogoś złego. Kto to jest? O. On nie lata. On nie lata. Dobra, lecimy. W ogóle bardzo dawno nie było odcinka z Marcelem. W ogóle teraz z nimi nie nagrywam. Nie wiem czemu. Po prostu nie mam czasu tak za bardzo. Sam tutaj mogę w każdej chwili włączyć nagrywanie i kurde nagrywam, nie? A z nimi to trzeba się dogadać, o której godzinie, a tak ja mogę sam, to mogę sobie nagrać o której się chce. A tak to muszę, nie? Słuchajcie, tutaj, więc dlatego nie ma tak długo odcinków z Marcelem właśnie i tutaj. La, pum, pum.
Więc dlatego tak długo nie ma odcinków. To już słuchajcie, wiecie. No i mnie rozwalił, to jest słaba postać. 8-minutowy dzisiaj odcinek. Nie chce mi się więcej, bo w ogóle jest 20:55. Nie wiem, o której ja wam to wyślę, ale mi się wydaje, że chyba o 21:10 będzie odcinek. Przepraszam, że tak późno, ale no. Wiecie, jak to jest. Jestem Batman. Ej. Czarna Pantera. Pomóż mi! No jak oni... Ta Czarna Pantera, z tego co wiem, to ona jest bardzo dobra, słuchajcie. Bardzo dobra, ona naprawdę zarąbista. <laughs> Ale Hulk jeszcze lepszy. Dobra. Dobra, weźmy tutaj Spider-Mana. W ogóle wyszedł nowa część Spidermana. Nie wiem, kiedy to było, nie pamiętam. Ale wiem, że wyszła. Nie wiem, jak chcecie dużo odcinków, bardzo dużo odcinków z właśnie Roblox, czy wolicie tam Forza Horizon 5 albo Farminga. Spokojnie mogę nagrać, jak mam czas na komputerze, bo tak to na telefonie wszystko. Na telefonie się trudno gra. To mówię. No, wyprzedziłem tego głupka gnoma pieprzonego. No co za gnom rwany. Jum, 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 jum. Zabity będzie. Ja go zabiłem. No, ja go zabiłem. Jum, noob, noob, jesteś noobem. Jesteś totalnym noobem. Spider-Man najlepszy jest. Spider-Man, Spider-Man. Yo, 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 yo. Jestem najlepszym Spider-Manem. Okej, zgiń. Czemu jeszcze nie zginąłeś? No.
Dziwno. Zobaczymy, ile już rozwaliliśmy. 5 kili. Nie da się tam wyjść. A tam się da. Jum, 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 jum. To jest przyciula właśnie wchodzenia. Jum, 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 jum. Jum. Spider-Man! Spider-Man! Spider, spider, spider! Jum, jum. Nie, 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 nie. No i Spider-Man jakiś głupkowaty mnie rozwalił. Więc słuchajcie. To by było na tyle z tego odcinka. Myślę, że wam się podobał. Subskrybujcie kanał, bo więc lubię, jak subskrypcje przychodzą, no mam radochę, więc subskrybujcie kanał i to by było na tyle z odcinka. Cześć!